No, gdybyśmy się skupili tylko na samym projekcie, to oczywiście mówilibyśmy o takich wygospodarowanych 2,5 milionach złotych, które przeznaczyliśmy stricte na projekt Opolskie na rowery. Poprosiłem pracowników w Departamencie Infrastruktury i Gospodarki, aby zajęli się tym projektem właśnie przede wszystkim w takim kontekście, że już pisząc nową perspektywę finansową, wiedzieliśmy, że będzie nam bardzo potrzebny dokument, który będzie inwentaryzacją i pewną koncepcją na wejście w nową perspektywę. I to się udało zrobić. Te konsultacje również spowodowane przez pandemię no, były bardzo liczne, bo oczywiście no, ludzie zainteresowani byli przy swoich komputerach, byli w swoich urzędach, byli w swoich instytucjach, ale chętnie w tym wszystkim uczestniczyli. Zdecydowaliśmy również, że konsultacje muszą się odbyć w każdym powiecie dla wszystkich samorządowców, no ale też zrobiliśmy taką jedną konsultację, gdzie pasjonaci rowerów się mogli na ten temat wypowiedzieć. Te prace oczywiście były już skierowane na pewnego rodzaju dokumenty, ale żeby ten projekt nabrał też takiego charakteru akceptacji społecznej, no to stworzyliśmy ten konkurs na kwotę 230 tysięcy złotych w 23. rocznicę walki o województwo opolskie, właśnie żeby odbyć 23 rajdy rowerowe. Dziękujemy Radiu Doxa, że nam towarzyszyła właśnie w tych rajdach rowerowych i tak naprawdę dla mnie kolejna wielka niespodzianka, jak wiele podmiotów się zgłosiło, których wcześniej nie znałem jako stowarzyszenia, jako fundację, żeby te rajdy rowerowe zorganizować. Czyli w naszych mieszkańcach drzemie potencjał turystyki rowerowej, tylko trzeba dać po prostu pewnego rodzaju możliwości.
Dzisiejsza promocja przewodnika, który przygotował pan Przemysław Supernak, jest takim podsumowaniem projektu Opolskie na rowery, który przez ostatnie 2 lata wspólnie realizowały Departament Infrastruktury i Gospodarki Urzędu Marszałkowskiego, Departament Współpracy z Zagranicą Promocji Regionu, Zarząd Dróg Wojewódzkich i Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego. To tacy główni uczestnicy tego projektu, a projekt był podzielony na 3 główne zadania. Jedno to inwentaryzacja tras rowerowych i przygotowanie koncepcji tych tras rowerowych wraz z mapą. Drugie to zadania takie infrastrukturalne, czyli budowa miejsc obsługi rowerzystów, ale wcześniej projekt i oznakowanie tras rowerowych. Niezwykle potrzebna i niezwykle taka ułatwiająca podróżowanie po województwie inicjatywa. A trzecim elementem były zadania takie edukacyjno-informacyjne i tutaj zarówno zajęcia w szkołach, jak i wspólne audycje z rozgłośniami radiowymi, no ale też przede wszystkim 23 wycieczki po województwie, w których w sumie wzięło udział 1500 uczestników, które promowały zarówno jazdę na rowerze, jak i taką atrakcyjność turystyczną, rowerową naszego regionu.
To znaczy głównym sukcesem projektu jest to, że powstał plan rozwoju infrastruktury rowerowej w naszym województwie, ponieważ takiego dokumentu brakowało. Wiele osób zgłaszało się czy do marszałka pana Andrzeja Buły, czy do pani Kariny Bedrunki z Departamentu Funduszy Europejskich, właśnie z możliwością realizacji ścieżek rowerowych z funduszy unijnych. I okazało się, że w naszym województwie nie ma dokumentu, który właściwie by Wskazywał kierunki rozwoju takiej infrastruktury rowerowej. W związku z czym nie było się o co oprzeć, jeżeli chodzi o potwierdzenie celowości wydatkowania środków unijnych na realizację tych właśnie przedsięwzięć. I do tego był potrzebny taki dokument. Udało się go zrealizować. Wygospodarowano środki w Regionalnym Programie Operacyjnym Województwa Opolskiego. Przypomnę, że to są środki rzędu 2,5 miliona złotych. Tu te środki poszły i na opracowanie koncepcji, jak również na te działania promocyjne, jak również na tą infrastrukturę ścieżek rowerowych, które udało nam się w ramach projektu zrealizować.
Na przykładzie tych ścieżek, które obecnie przy drogach wojewódzkich powstały, obserwujemy, że nie tylko rowerzyści korzystają, ale również przyjeżdżają ludzie, którzy jeżdżą na rolkach, którzy spacerują po tych ścieżkach. Tak jak powiedziałem, właśnie najbardziej to widać na Alei Lipowej, na ścieżce właśnie od Białej do Mosznej, gdzie jest bardzo duży ruch nie tylko rowerzystów, ale również innych uczestników tych ścieżek. Te ścieżki staramy się odseparować od drogi, tak? Czyli jeżeli jest taka możliwość, robimy to za rowami. Natomiast jeżeli nie ma, to robimy albo wysokie krawężniki, półmetrowe opaski, tak żeby zapewnić również nie tylko komfort, ale i bezpieczeństwo użytkowników tych ścieżek.